Fame MMA 18 Marta Linkiewicz uderza w Ewę Brodnicka, ze lepiej pierdolić się ze swoimi promotorami, wideo. Marta Linkiewicz zaslynela w polskim show biznesie lata temu, choć z początku znana była głównie dzięki zamilowaniu do patologicznych zachowań. Filmik, w którym przyznala się do zblizen w autokarze z pewnymi amerykańskimi raperami, swego czasu podbijał w sieci rekordy popularności, czyniąc z niej jedna z czolowych patoinfluencerek w kraju. Obecnie jednak z dawnego życia Marty pozostały jedynie wspomnienia. Celebrytka zaczęła dbać o swoje zdrowie, a wymagające treningi doprowadzili ją do potyczek freakfightowych. Już niedługo na ringu zmierzy się z Ewa Brodnicka, która również uczestniczyła w środowym panelu. Zawodniczce prędko udało się jednak obrazić Martę, zarzucając jej, że jest nudna, co naturalnie doczekało się odpowiedzi. Uważam, że Ewa jest hipokrytka generalnie, sama mówi otwarcie, że lepiej jej uprawiać seks za pieniądze, niż po prostu uprawiać ten seks. Pierdolić się ze swoimi promotorami i generalnie same takie najlepsze mogłabym wymieniać. Żeby nie było, ja się tego dowiedziałam, kiedy zeszłam z tego panelu. Wcześniej o tym nie wiedziałam. No ale już wiem i uważam, że moja przeciwniczka jest po prostu hipokrytka, grzmiała Linkiewicz w rozmowie z Pudelkiem. Linkiewicz publicznie przyznała, że wygrała swoje nowe życie. Pomogły jej w tym treningi, które miały dla niej iście terapeutyczny wymiar. Co mnie zmotywowało? No nie wiem, im dłużej trenowałam, tym bardziej utwierdzalam się w przekonaniu, że sport wychodzi mi dużo bardziej na zdrowie, niż chlanie i ćpanie po prostu. Przecinek poszłam po rozum do głowy, więc wiesz, zrobiłam sobie monar na sali treningowej, zdradziła Pudelkowi. Czuję, że sport odgrywa dużą rolę w moim życiu. Trenuję jak sportowiec, ale ja się nie urodziłam z taka misja uprawiania sportu. Przecinek zależy mi na tym, żeby żyć w zgodzie i harmonii z sama sobą. Robię, co lubię i może ktoś uważać, że jestem nudna, ale ja po prostu wygrałam nowe życie, spełniam się. Zamieniłam narkotyki, alkohol na pot, więc jeśli ktoś ma z tym problem, to nie jest mój problem, tłumaczyła. Jesteście ciekawi, co jeszcze powiedziała? Zobaczcie cały wywiad.